Płatnicy, którzy wysłali wniosek o zwrot nadpłaty składki zdrowotnej, powinni otrzymać pieniądze najpóźniej do 1 sierpnia. W sumie na konta przedsiębiorców trafi niemal 1 360 mln zł z nadpłaconej składki zdrowotnej za ubiegły rok. Niedługo ZUS zakończy wypłatę zwrotów nadpłaconych składek na ubezpieczenie zdrowotne. Dzięki w pełni zautomatyzowanemu procesowi do 4 lipca tego roku obsłużono już 99% wniosków. Do zakładu wpłynęło 807 tysięcy wniosków na łączną kwotę 1 590 mln zł. Pierwsze przelewy do płatników ZUS przekazał 10 maja tego roku. Rozdysponował już ponad 1 580 mln zł, z czego niemal 1 360 mln zł nadpłaconej składki zdrowotnej wróciło do przedsiębiorców. U części płatników z nadpłaty zostały pokryte zaległości. Kolejne transze czekają na wypłatę. Jeśli płatnik nie złożył wniosku o zwrot, a ma nadpłatę z rocznego rozliczenia, Zakład Ubezpieczeń Społecznych musi ją rozliczyć na koncie płatnika. Choć ma na to czas do końca tego roku, to uruchomił obsługę rozliczeń już 6 czerwca. Proces ten właśnie dobiega końca. W sumie na kontach blisko 397 tysięcy płatników ZUS rozliczył nadpłatę w wysokości ponad 516 milionów 700 tysięcy złotych, co stanowi 99% kwoty do rozliczenia. Kolejne kwoty wkrótce zostaną zaksięgowane. Bieżące saldo z uwzględnieniem rocznego rozliczenia jest dostępne w profilu płatnika na platformie usług elektronicznych ZUS. I jeśli z rozliczenia wynika nadpłata na koncie, płatnik może zawnioskować o jej zwrot na ogólnych zasadach, czyli złożyć wniosek RZS-P lub pokryć nią bieżące składki.